Hello, witam wszystkich, sobie ściszę Brawla Maxa. Dzisiaj kupujemy nie to, tego skina nie. Kupujemy, hmm, którego skina? Tego kupujemy do Mortiska. Jeszcze on jest nawet w archiwum. Więc co? Oczywiście kupujcie takie rzeczy z kodem V C R. Coś czekaj się, wpiszcie się kod, tylko, tylko musi się wpisać kod V C R. Jak będzie, to więc dobra. Kupujemy sobie to zaraz. Muszę robić cięcie. Dobra, mamy już. I kupujemy tego skinka. Bo widać, że on w archiwum jest, więc to zostało nam kupić. Według mnie jest skin najładniejszy do Mortisa i bardzo chciałem go mieć. To jest wyjątkowy skin, którego naprawdę bardzo chciałem mieć. Ciekawe, gdzie ten, gdzie ten Mortisek jest? Mortis. O, tutaj mam tego skinka. Jest bardzo ładnym skinem dla mnie. Weźmy sobie go do lobby. Patrzcie, to jest bardzo ładny skin. To jest taki fryzjer, rock, ja mówię na niego rock'n'rollowy, a jak się naprawdę nazywam? Bo nie czytałem, muszę wam się przyznać. Gdzie ten Mortisek jest? Rock'n'rollowy Mortis. Ja sobie zagrajmy nim. Więc ciekawe, jak nam pójdzie, może wygramy, choć nie sądzę. Ale jest szansa jakaś. No, fajnego skinka. Bo ładny skinek jest, nie powiedzcie, że jest brzydki, brzydki. Nie, po co ja to ustawiałem? Kurde, ja bym od tego od razu uciekał. Fajny ten skinek jest. Ładny, podoba mi się. Tak fajnie w grze się prezentuje ogólnie. No, myślę, że dam tego ski-, dam temu skinowi. Nie będzie, jest piękny ten skin, ale jest, myślę, że taki o dobre osiem mu dam, bo jest fajny, pra-, fajnie się prezentuje w grze. Takie włosy mu zostają. Dam temu skinowi nawet, gdzie mogę... osiem i pół mu daję, wiecie? osiem i pół. Bo ładny ten skin jest, mi się osobiście tak podoba. Ale nie jest przepiękny, kostki bardzo... Bardzo skin jest taki jakby inny, bo przechodzi też do archiwum tego całego, więc jest dla mnie inny taki jeszcze na dodatek. Bardzo ładny ten skin dla mnie jest. Muszę wam powiedzieć. I fajnie tak się nim ucieka tym Mortisem, tak sneaky piki, wiecie, wiecie o co chodzi, nie? Tak w ogóle Mortis jak nieraz lubię nim sobie nie grać, tak mogę fajnie sobie od nich pouciekać. Kurde, mam problem.
Nie. Dobra, trudno. Jestem dobry z Mortisem, szczególnie na to mapę będzie trochę głupio. Ale myślę, że tak, skin jako skin, Mortis to taka słaba postać, skin się naprawdę fajnie. Myślę, że jest szansa jakaś no nawet dziesiątka może, ale trochę później, bo muszę, muszę się przekonać do tego skina bać. Na razie moja ocena to jest osiem i pół. Mi się wydaje, że taka dobra na to, bardzo dobra ocena na takiego dziwnego bardzo skina. Ale ładny skin. Bo przychodzi do archiwum i tylko na ra- ja, jeżeli nie wiesz, o co chodzi z archiwum, to te skiny będą się w archiwum pojawiały raz na rok. Czy tam dwa razy na rok. Chyba dwa razy na rok albo raz na rok, więc warto mieć tego skina rock'n'rollowego Mortisa. Bo wtedy daje ci dużo fajnych rzeczy na przykład. A według mnie tak się muszę tak wypiąć, według mnie on nie powinien mieć grzebienie, tylko my powinien mieć gitarę. Jak walić tą gitarę na łeb wszystkich. Według mnie tak powinno być, ale to jest moje zdanie. To jest moje zdanie, a moje zdanie się tak trochę nie liczy. Tylko pamięta się. Dobra, leży. <laughs> Mortis. Ja w ogóle nienawidzę Mortisa, ale zabiłem kogoś. Wow, niemożliwe. Taki tam. Będę sobie tak, bo, bo, bo takie taktyka na Mortisa, jeżeli ma się mało power cube'ów, na przykład kolega was zginął, to najlepiej jeździć tego. O, widzicie jak. Się będziemy sobie tego power cube'a. Co mi tam? Nie stracę w ogóle H P. No straciłem się, ale mega mało. Ale to jest fail tygodnia naprawdę. Widać, że Mortis jest fajną postacią do uciekania, jak masz mało power cube'ów. O kurde, wielkie starcie jest. Mam problem, bo wiesz, że to może być Brock albo taka Dynamike. Nie, na pewno może być Bóg. Albo El Primo. Mam problem, kurde. Kurde, niech tam ich porobi. Porób, porób to, błagam. Kto wygrał? Kurde, no. I, i, i. I, mm, mm. No trudno, ós, ósme miejsce. Myślę, że to jest fajne miejsce. Niedługo Gale'a będziemy mieli też. Myślę, że odcinek będzie udany, ale to jeszcze nie koniec odcinka, bo muszę wam powiedzieć, kto wygrał konkurs. Uwaga, wygrał jeszcze nikt. Bo się nikt nie zgłasza. Myślę, że chyba dam w tytule um, konkurs na karnet bojowy.
No, to będzie dobre. A jeżeli zostawicie pod tym odcinkiem dużo subów, a ja wam mówię, czemu chcę dać w opisie, że, znaczy na tytule, że rozdaję karnet, bo żeby więcej osób mogło to zobaczyć, bo niektórzy nie klikają tak film, a chcę ich zachęcić, żeby brali udział w tym konkursie. Właśnie dlatego. Bo mają wielgaśną szansę, żeby wygrać. Tylko że nie każdy wygrywa. Ale jeżeli zostawicie jeszcze do tego miesiąca, może nie, jeżeli zostawicie, żeby mieli pięćdziesiąt subów, to rozdaję dwa karnety bojowe z levelem trzydzieści do Gale'a. Albo z levelem czterdzieści, o. Levelem czterdzieści myślę, że będzie dobre rozwiązanie, aha. Dobra, dobra. Więc ja chyba będę może wami się żegnał, to chyba taki króciutki, głupi odcinek. Bo dzisiaj nie miałem czasu nagrać dużo odcinków. Kupiliśmy bardzo ładnego skina. I w ogóle tyle mam do powiedzenia chyba, bo jeszcze trochę z wami, z wami pogadam. Ogólnie mam pomysł na serię. Ja będę nagrał sam z Fortnite, to będzie tylko. Jak chcecie mnie przekonać, to mogę... Jak chcecie mnie przekonać, to mogę nagrać też z Brawl tą serię. Więc dobra, ja będę się z wami żegnał. Pa!